Michał Pytel, witam Państwa na platformie BanBye w Klubie Wolnych Mediów i zapraszam na dzisiejszy przegląd nowości na BanBye'u. Na samym początku tradycyjne podziękowania dla wszystkich z Państwa, którzy wspieracie rozwój tej polskiej, niezależnej platformy medialnej. Zostańcie z nami, a zobaczycie, jak BanBye wznosi się do góry i rozwija skrzydła, drodzy Państwo. Dzisiejszy przegląd rozpoczynamy od kanału Do Rzeczy. Rozmowa z Rafałem Ziemkiewiczem, między innymi na temat kampanii prezydenckiej w wykonaniu faworyta sondaży, pana Trzaskowskiego.
Kandydat establishmentu Rafał Trzaskowski wychodzi i po prostu pokazuje: patrzcie, jestem, patrzcie, jestem nowoczesny, patrzcie, jestem tęczowy. Tymczasem się okazuje, że wszystko się przestawiło, że ludzie nie chcą ani L G B T, ani migrantów, ani, ani wszystkich tych wynalazków i wszystkiego tego polityki klimatycznej, jak mogłem zapomnieć, o, że to przecież to z tym się chciał też Rafał Trzaskowski kojarzyć. I nagle ten człowiek, który przez ostatnich pięć lat zachowywał się tak, jakby zamierzał walczyć nie o prezydenturę Polski, tylko o tytuł Człowieka Roku Gazety Wyborczej, zmienia wszystko o sto osiemdziesiąt stopni i próbuje, tak powiem, zbudować sobie wizerunek umiarkowanego, centroprawicowego, zdroworozsądkowego polityka. No to jasna sprawa, że takie szarpanie wizerunkiem musi zaszkodzić, ponieważ ci, którzy kochali Rafała Tęczowego, są rozczarowani i skłaniają się ku poparciu, nie wiem, Hołowni, Magdaleny Biejat czy nawet Zandberga, a ci, którzy chcą wybrać kandydata centroprawicowego, i tak nie wierzą w tę przemianę Trzaskowskiego, bo zresztą pamiętam,
Teraz zapraszam Państwa na kanał Roberta Winnickiego i na program, w którym zastanawia się on nad kwestiami migracji oraz stawia pytanie, kto może zostać Polakiem.
My mówimy dzisiaj o zjawisku masowej imigracji, to znaczy masowych zmian społecznych, masowych zmian struktury społecznej, struktury demograficznej państwa. O tym dzisiaj mówimy. Nie mówimy o tym, że gdzieś ktoś pojedynczy pojechał, że nie wiem, Marco Polo pojechał do Chin, no wprawdzie się tam nie osiedlił, ale y, nie mówimy o przypadkach incydentalnych. Mówimy o zjawiskach masowych, o zjawiskach powodujących pewną zmianę społeczną. I o ile imigracja była zawsze, proszę Państwa, o tyle masowe migracje też oczywiście się w historii zdarzały, ale nie są czymś, co występuje nieustannie.
A jeśli już się zdarza, to powoduje olbrzymie konsekwencje i najczęściej są to brzemienne i najczęściej złe konsekwencje dla tych, którzy no, padają ofiarą tej masowej migracji. I to jest prawda i doświadczenie, szanowni państwo, historyczne. Tu nie trzeba nic wymyślać. I zaraz sobie o tym opowiemy, jak to w historii bywało. Natomiast
Po więcej zapraszam oczywiście do obejrzenia całego programu, a teraz zapraszam Państwa na kanał Ordo Iuris i fragment konferencji prasowej poświęconej Zielonemu Ładowi. Tutaj fragment, jak to wszystko się w Polsce zaczęło, drodzy Państwo.
Polska przystąpiła do tego traktatu, do porozumienia paryskiego, jednak zgodnie z konstytucją konieczne było, konieczne było wyrażenie na to zgody, ratyfikacja tego dokumentu poprzez uchwalenie ustawy przez polski parlament. I tak do tego głosowania doszło szóstego października dwa tysiące szesnastego roku. W głosowaniu wzięło udział czterystu trzydziestu ośmiu posłów, z czego czterystu dwóch było za tą ratyfikacją. Byli to wszyscy obecni na sali plenarnej posłowie ugrupowań PiS, P O i P S L. Natomiast spośród tych trzydziestu sześciu posłów, którzy byli przeciwko tej ratyfikacji, trzydziestu czterech należało do ugrupowania Kukiz piętnaście, a dwóch pozostałych to poseł niezrzeszony Robert Winnicki, wybrany z list Kukiz piętnaście, i poseł P O Leszek Korzeniowski. Pewnie moglibyśmy teraz z perspektywy czasu negatywnie oceniać polską klasę polityczną, ale musimy też brać pod uwagę uwarunkowania okoliczności w danym momencie tego głosowania. Wówczas premier Beata Szydło mówiła o porozumieniu paryskim, że jest to dobre porozumienie, że wszystkie postulaty Polski zostały w nim uwzględnione i że będzie ono uwzględniać specyfikę gospodarek narodowych. A zatem polska klasa polityczna mogła wówczas sądzić, że ta polityka zielona, polityka klimatyczna będzie dosyć umiarkowana.
Teraz zapraszam Państwa na kanał Radka Pogody i na program dotyczący Europy cenzorów oraz Ameryki wolności.
Tydzień temu platformy cyfrowe funkcjonowały w pełnym, w absolutnie pełnej symbiozie z służbami trzyliterowymi, z różnego rodzaju agencjami wywiadowczymi, agencjami, które zajmują się kolportowaniem propagandy rządowej, propagandy dużych grup nacisku, na przykład ludzi z wyznania zielonego, ludzi z wyznania medycznego, ludzi z wyznania związanego ze sztuką wojny. Dzięki temu można było spokojnie publikować treści absolutnie przerażające, pokazujące ofiary wojen, najróżniejszych wojen. Dzięki temu, że sprzedaje się broń, można było spokojnie na tych wszystkich portalach znaleźć urywki, znaleźć fragmenty pokazujące bestialstwo dokonywane przez zarówno islamskich terrorystów, islamskich bojowników, jak i ludzi, którzy w różnych innych częściach świata, czy to w Afryce, czy w Ameryce Południowej, czy nawet tu przecież na terytorium Ukrainy, w samym sercu środkowej Europy, dokonywali rzeczy absolutnie okrutnych. A mimo tego te wszystkie materiały były dalej publikowane. Teraz, kiedy Trump doszedł do władzy, pojawia się nadzieja na odzyskanie wolności słowa, na odzyskanie dla nas, zwykłych użytkowników i dla nas, ludzi, którzy płacą na przykład za reklamy w takich miejscach, reklamy swoich produktów czy usług, odzyskania tego, co tych platform miało być głównym celem. Odzyskania wolności słowa. Jeśli
Przypomnę, że wolność słowa obowiązuje na BanBye'u. Drodzy Państwo, jesteście raczeni właśnie możliwością czerpania z wolności słowa na wszystkich materiałach na BanBye, a ostatnim materiałem, który dzisiaj Państwu polecę, to jest materiał z kanału Tomasz Sommer T V, kanału Najwyższego Czasu i szczypta informacji z Wielkiej Brytanii, drodzy Państwo, na temat tego, kto być może będzie już niedługo kolejnym premierem Wielkiej Brytanii.
Farage został lekko klepnięty w zadek przez Elona Muska za te swoje różne tam centralizowanie, ale nie przeszkodziło mu to w, w wbiciu się na pierwszą pozycję, proszę Państwa.
Aha. No nikt nie przeczy, nikt nie ma wątpliwości, że to jest przyszły premier Wielkiej Brytanii. Nikt już nie ma wątpliwości. Już się do niej, już się jak się przedstawia Nigela Farage'a, to się mówi future prime minister.
Także spójrzmy na ten sondaż, to jest jeden z jakichś tam z piętnastego stycznia, Reform dwadzieścia sześć, konserwatyści dwadzieścia trzy, lejburzyści dwadzieścia dwa, Lib Dem dwanaście, Green dziesięć. Tu widać zresztą takie zamieszanie, bo wzrosło tym Lib, Lib Dem, i, i, czyli tym liberałom tak zwanym, a to jest taka no, forma, odłam tych lejburzystów tak naprawdę, i zielonym też troszeczkę wzrosło.
Trzecia droga i lewica. No, trzecia droga i lewica.
Tak, trzecia i lewica, ale jednak
Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Ja serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami. Zapraszam do udostępniania tych przeglądów, zapraszam do komentowania ich także. No i zapraszam do tego, żebyście cały czas zostali z nami i, i wspierali rozwój BanBye'a, czyli polskiej niezależnej platformy medialnej wolnej od wszelkiej cenzury. To już na dzisiaj wszystko. Michał Pytel, żegnam się z Państwem serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych przeglądach.